Słuchaj, dziecko. Ona nie słucha! To dzień biały, to miasteczko! Czy tobie nie ma żywego ducha! Co tam koło siebie chwytasz? Kogo wołasz? Z kim się witasz? Ona nie słucha, to jak martwa opoka nie zwróci w stronę oka. To strzela w koło oczyma, to się łzami zaleje. Coś niby chwyta, coś niby trzyma. Rozpłacze się i zaśmieje. Tyżeś to w nocy! To ty, Jasieńku! Ach! I po śmierci, kocha! Tutaj, tutaj, pomaryńku! niech sobie słyszy. Już nie ma ciebie. Już po twoim pogrzebie. Ach, ja się boję. Czego się boję? Czego ja się Tutaj, tutaj kołszcz na łonie. Przyciśnij mnie do mózg usta. Ach, jak tam ci... Oni mówię, nikt nie rozumie. Widzę, oni nie widzą. Czym mam żyć? Może we Nie, nie trzymam Ciebie w ręku. I Ty znikasz. Gdzie mój Jasieńku? Jeszcze wcześnie. Jeszcze wcześnie. Oj, Boże, a taki kurczę odzywa. Noże w okienku, gdzie znikłeś? O, stój Jasieńku, ja nieszczęśliwa. Tak się dziewczyna z kochankiem pieści, bierze za nim, krzyczy, pada na ten upadek, na głos boleści. Skupia się ludzi gromada. Krzyczy prostota. się być musi nie! Krzyczy prostota. O nie, kochał za żywota. I ja to słyszę, i ja tak wierzę. Płaczę i mówię pacierze. O mu nie, nie, Nic tu nie, widzę dokoła. Głupstwa wybaczone później, dziewczyna tu smalony wredzi, a kij rozumowi bluźni. Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie, a gawiedź wierzy głęboko. Czucie i wiara silniej mówi do mnie, niż mędrca, szkiełko i oko. Martwe znasz prawdy, nieznane dla ludu. Widzisz świat w proszku każdej gwiazd i skierce, nie znasz prawd żywych, nie obaczysz cudu, Miej serce i patrzaj w serce.